I teraz przechodzimy do zagadnień prawniczych i zapraszam na scenę pana Karola Juraszczyka i pana Michała Synowiec, pracowników Traple, Konarski, Podrecki i Wspólnicy. Panowie opowiedzą nam o zmianach w regulacjach A M L, przeglądzie istotnych regulacji na rynku usług płatniczych.
Dziękujemy. Dobrze, dziękujemy bardzo za y, zapowiedź. Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym chcielibyśmy zaprezentować tematykę regulacji A M L-owych, skupiając się nie tylko i wyłącznie na ostatniej nowelizacji ustawy A M L-owej, ale także na niedawno wydanych przez Europejski Urząd Nadzoru Bankowego wytycznych w sprawie stosowania środków bezpieczeństwa finansowego oraz ryzyk, które instytucje obowiązane powinny uwzględnić w toku nawiązywania stosunków gospodarczych oraz w związku z, z przeprowadzaniem transakcji okazjonalnych. Ale może w pierwszej kolejności kwestie związane stricte z nowelizacją ustawy A M L-owej i tego, z czym rynek płatniczy przede wszystkim powinien się zmierzyć w najbliższym czasie. Ogólnie ustawa, ogólnie cała nowelizacja ustawy A M L-owej, ta, ta ostatnia, ma na celu wprowadzenie do prawa polskiego e, dyrektywy A M L-owej piątej. Częściowo takie przepisy zostały wprowadzone do prawa polskiego jeszcze w toku w ogóle uchwalania, uchwalania ustawy A M L-owej w dwa tysiące osiemnastym roku, kiedy już polski ustawodawca zdecydował się chociażby objąć, objąć, nazwijmy to takim nadzorem podmioty zajmujące się obrotem, obrotem walut wirtualnych. Wtedy już te podmioty stały się instytucjami obowiązanymi. Ale teraz cały trzon regulacyjny piątej dyrektywy A M L-owej właśnie jest wdrażany przez, przez ostatnią ustawę A M L-ową. Sama ustawa jest wdrażana do prawa polskiego w trzech tak zwanych transzach. Pierwsza transza miała miejsce już piętnastego maja. Te przepisy już, już obowiązują w prawie polskim. W niewielkim zakresie zmieniły obowiązujący dotychczas stan prawny, między innymi obejmowały one wprowadzenie zmian w definicjach ustawowych, czy beneficjenta rzeczywistego, czy, czy grupy, czy osób zajmujących eksponowane stanowisko polity-, eksponowane stanowisko polityczne. Z kolei druga transza wprowadzona została, wprowadzona zostanie do prawa polskiego trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Tam zmiany obejmują między innymi modyfikację katalogu, katalogu instytucji obowiązanych, ale coś, co będzie miało największy wpływ na, na, na rynek finansowy i ogólnie kwestie związane z, z przeciwdziałaniem praniu pieniędzy oraz finansowaniem terroryzmu, to zmiany, które dopiero zaczną obowiązywać od trzydziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Między innymi zmiany w zasadach stosowania środków bezpieczeństwa finansowego i tutaj katalog tych modyfikacji jest naprawdę bardzo szeroki. Obejmują one zarówno zasady stosowania tych podstawowych, zwyczajnych środków bezpieczeństwa finansowego i tych, które instytucje obowiązane powinny wdrażać z wzmożonym stopniem jak również złagodzonym. Dotyczą między innymi takich kwestii jak zmiana zakresu informacji, które instytucje obowiązane powinny, powinny pozyskać w związku z identyfikacją klienta. Teraz już dane na temat serii i numeru dokumentu tożsamości nie będą danymi jak dotychczas fakultatywnymi, które instytucje obowiązane powinny, powinny powziąć, ale będą to informacje obligatoryjne. Tak samo w przypadku beneficjentów rzeczywistych chociażby obywatelstwo staje się daną fakultatywną, a nie jak dotychczas daną obowiązkową, którą instytucje obowiązane powinny, powinny uzyskać. Trzecia grupa zmian to zmiany stricte w zasadach przechowywania dokumentów. Ta retencja została troszkę skrócona. Nie jak dotychczas termin, termin na przechowywanie dokumentacji w związku z nawiązaniem stosunków gospodarczych lub wykonaniem transakcji okazjonalnej nie jest liczony od pierwszego dnia roku następującego po roku, w którym została wykonana dana transakcja okazjonalna lub nawiązane stosunki gospodarcze, tylko stricte od pięciu lat od zakończenia trwania stosunków gospodarczych lub wykonania, wykonania transakcji okazjonalnej. Termin ten tak samo analogicznie będzie obowiązywać w kontekście, w kontekście przechowywania dokumentacji w zakresie analiz ryzyka.
Szanowni Państwo, kolejne zmiany, jakie wynikają z implementacji piątej dyrektywy A M L-owej, dotyczą zakresu wymaganej procedury wewnętrznej w zakresie przeciwdziałania praniu pieniędzy i koncentrują się one między innymi na określeniu zasad odnotowywania rozbieżności w zakresie ustalania danych beneficjentów rzeczywistych klientów instytucji obowiązanych. W przypadku, gdy instytucja obowiązana stwierdzi rozbieżności w zakresie danych beneficjenta rzeczywistego swojego klienta, a danymi, które widnieją w Centralnym Rejestrze Beneficjentów Rzeczywistych, powinna taką informację odnotować oraz orga-, przekazać organowi właściwemu dla prowadzenia rejestru, który z kolei jest uprawniony wszcząć postępowanie wyjaśniające i z urzędu sprostować dane widniejące w Centralnym Rejestrze Beneficjentów Rzeczywistych. Kolejne zmiany to rozszerzenie zakresu ochrony sygnalistów przed działaniami represyjnymi. Na ten moment w obecnym stanie prawnym szczególne środki ochrony zostały przewidziane dla pracowników instytucji obowiązanych dokonujących zgłoszeń w zakresie potencjalnych lub rzeczywistych naruszeń przepisów prawa w zakresie przeciwdziałania praniu pieniędzy. Obecnie, czy od trzydziestego pierwszego października, tym szczególnym reżimem ochrony będą również objęte osoby działające na rzecz instytucji obowiązanej na innej podstawie niż umowa o pracę, czyli na przykład na podstawie umów cywilnoprawnych.
I ostatni punkt, czyli nowe rodzaje działalności regulowanej. To jest działalność na rzecz spółek lub trustów oraz działalność w zakresie wirtualnych, walut wirtualnych. Obie te kategorie działalności będą wymagały wpisu do odpowiedniego rejestru dostępnego publicznie, aby można, można było te usługi świadczyć. I na przykładzie działalności w zakresie walut wirtualnych opowie o tych wymogach kolega.
Mhm. Tutaj jeszcze tylko jedno słowo. Zasadniczo faktycznie te przepisy dotyczące działalności w zakresie walut wirtualnych będą obowiązywać od trzydziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, ale w przypadku, gdy podmioty, które w momencie wejścia tych przepisów będą już wykonywać swoją działalność, będą one miały dodatkowy sześciomiesięczny termin na dostosowanie, na dostosowanie swojej działalności, więc to będziemy jeszcze liczyć dodatkowe sześć miesięcy od tej daty trzydziestego, trzydziestego pierwszego października. Najpierw takie krótkie dwa, dwa słowa wstępu w zakresie tego, co będziemy kwalifikować jako działalność w zakresie walut wirtualnych. To jest to stricte działalność, która do tej pory była uznawana za działalność podmiotów, które były uznawane za instytucje obowiązane na gruncie, na gruncie ustawy A M L-owej. Czyli po pierwsze wymiana pomiędzy walutami wirtualnymi a środkami płatniczymi, po drugie wymiana pomiędzy walutami wirtualnymi, po trzecie pośrednictwo w wymianie albo pomiędzy walutami wirtualnymi a środkami płatniczymi, albo pomiędzy, pomiędzy walutami wirtualnymi lub prowadzenie tak zwanych rachunków walut wirtualnych. W toku procesu legislacyjnego było rozważane, było rozważane dodanie piątej kategorii działalności w zakresie walut wirtualnych. Miała być to emisja walut wirtualnych, przy czym mimo propozycji, którą wystosowała Komisja Nadzoru Finansowego, ustawodawca nie zdecydował się na dodanie tej piątej kategorii. Oczywiście, jak Państwo zapewne wiedzą, te, te rodzaje działalności, które będą wykonywane w ramach tej działalności w zakresie walut wirtualnych, to tylko nazwijmy to okres przejściowy w związku z tym, co jest projektowane na szczeblu unijnym, czyli projekt rozporządzenia w sprawie kryptoaktywów MiCA. Tamten przedmiot, przedmiot działalności tak zwanych dostawców w zakresie kryptoaktywów jest znacznie szerszy. Obejmuje między innymi takie doradztwo inwestycyjne w zakresie kryptoaktywów, czy też subemisję, subemisję kryptoaktywów. Jeżeli chodzi o sam obowiązek wpisu do rejestru działalności w zakresie walut wirtualnych, tak jak tu już kolega wspomniał, będzie to działalność regulowana, czyli jej wykonywanie będzie wymagało uprzedniego zarejestrowania. Organem prowadzącym rejestr będzie minister finansów, przy czym, tak jak, tak jak już sygnalizowałem, to zapewne tylko przez pewien okres do czasu rozpoczęcia, rozpoczęcia obowiązywania MiKi, z tego względu, iż projekt już rozporządzenia na szczeblu unijnym przewiduje obowiązek uzyskania przez dostawców w zakresie kryptoaktywów odrębnego zezwolenia i to zezwolenie będzie wymagane niezależnie od tego, czy dane podmioty na przykład będą posiadały zezwolenie na prowadzenie działalności w charakterze instytucji płatniczej. To zezwolenie będzie tak samo działać na zasadzie jednolitego paszportu obecnie, jak, jak mogą prowadzić działalność instytucje płatnicze, czyli uzyskanie zezwolenia w jednym z państw członkowskich będzie skuteczne po uprzedniej notyfikacji także w, w innych państwach członkowskich. Brak uzyskania stosownego wpisu do rejestru obarczony będzie karą pieniężną w wysokości stu tysięcy złotych. Jeżeli chodzi o sam wniosek, to powiem szczerze, że regulacja, jaką, jaka została przyjęta przez polskiego ustawodawcę, no nie nastręcza większych problemów w kontekście rozpoczęcia działalności w zakresie walut wirtualnych. Podmiotem, który może wystąpić o taki wpis do rejestru, może być zarówno osoba fizyczna, osoba prawna, jak i jednostka organizacyjna nie będąca osobą prawną, czyli w szczególności spółki osobowe prawa handlowego. Podmiot, który będzie chciał wystąpić z takim wnioskiem, obowiązany będzie przedłożyć do organu właściwego prowadzącego rejestr zaledwie imię, nazwisko, numer K R S, jeżeli będzie posiadać, N I P oraz wykaz usług. Wykaz usług, czyli jedną z tych czterech lub, lub więcej usług, o których mówiliśmy sobie wcześniej, były pokazane na, na poprzednim slajdzie, oraz oświadczenie co do tego, iż spełnia wymagania i są mu znane w zakresie prowadzenia działalności w zakresie walut wirtualnych. W tym zakresie regulacja polska jest dosyć uboga. Można tutaj chociażby dać przykład regulacji austriackiej, w której podmioty w ogóle zamierzające prowadzić działalność w zakresie walut wirtualnych muszą przedkładać do organu nadzoru zarówno procedurę kontroli wewnętrznej, procedurę A M L-ową, czy też dokładny opis swojej działalności i biznesplan. Więc tutaj wymogi, które stawia nam polski ustawodawca przed podmiotami zamierzającymi prowadzić działalność w zakresie walut wirtualnych, no trzeba przyznać, że nie są jakieś wygórowane. Podmioty, które występują z wnioskiem, powinny posiadać albo roczne doświadczenie w zakresie prowadzenia działalności w zakresie walut wirtualnych lub ukończyć odpowiedni kurs, posiadając odpowiednie certyfikaty, będą w stanie poświadczyć, iż posiadają stosowną wiedzę na temat, na temat tej części rynku i prowadzenia tego rodzaju działalności. Dodatkowo wprowadzony został wymóg braku karalności w stosunku albo do osoby, która występuje z wnioskiem, a w przypadku spółek, spółek kapitałowych lub spółek osobowych obowiązek braku karalności dotyczy stricte osób albo zarządzających, zarządzających takimi podmiotami, albo osób reprezentujących lub uprawnionych do, do prowadzenia, do prowadzenia spraw spółki. Sama procedura rejestracyjna też bardzo krótka, zaledwie czternaście dni od dnia złożenia kompletnego wniosku wraz z oświadczeniem, iż podmiot, który występuje o wpis do rejestru, zdaje sobie sprawę odnośnie wymogów prawnych, jakie, jakie będą go obowiązywać.
Druga regulacja, na którą chcieliśmy dzisiaj zwrócić Państwa uwagę, to wytyczne Europejskiego Urzędu Nadzoru Bankowego, czyli E B A, dotyczące due diligence klienta oraz czynników ryzyka w zakresie A M L. Due diligence klienta w tym przypadku to nic innego na gruncie polskich przepisów prawa jak stosowanie środków bezpieczeństwa finansowego, takich jak identyfikacja klienta, weryfikacja jego tożsamości, ustalenie beneficjenta rzeczywistego. I w tym zakresie zostały wydane wytyczne z, w marcu dwa tysiące dwudziestego bieżącego roku ukazał się ostateczny tekst wytycznych. To nie jest całkowicie nowy dokument, ponieważ stanowi on aktualizację wytycznych, które zostały wydane w dwa tysiące siedemnastym roku przez trzy um, organy nadzoru nad rynkiem finansowym E B A, E S M E i E O P. Natomiast od dwa tysiące dwudziestego roku te kompetencje w zakresie nadzoru A M L-owego zostały przekazane w całości do E B Y, także tylko ona jest, tylko ona wydał, ten organ wydał wytyczne, przy czym skierowane one są do wszystkich sektorów rynku finansowego. I tak termin wejścia w życie wytycznych to trzy miesiące od publikacji we wszystkich językach urzędowych Unii Europejskiej. Adresatami są zarówno instytucje obowiązane, jak i organy nadzoru. I wytyczne możemy podzielić na dwie zasadnicze części. Pierwsza ma charakter ogólny, są to wytyczne dotyczące analizy ryzyka instytucji obowiązanej, stosowania środków bezpieczeństwa finansowego, natomiast nie są skierowane do poszczególnych kategorii działalności. I druga część właśnie to są wytyczne sektorowe, czyli skierowane do podmiotów prowadzących działalność już w poszczególnych podsektorach rynku finansowego. Jeśli chodzi o różnice w stosunku do wytycznych z dwa tysiące siedemnastego roku, to zostały wydane nowe wytyczne sektorowe dla regulowanych platform crowdfundingowych, dla podmiotów prowadzących działalność w zakresie wymiany walut, czy też właśnie dla dostawców usługi inicjowania transakcji płatniczych oraz dostępu do informacji o rachunku. Mowa o usługach, które zostały uregulowane w związku z implementacją dyrektywy P S D dwa do polskiego porządku prawnego. I tak wytyczne wydają się przecinać dyskusje, szczególnie w odniesieniu, które były prowadzone szczególnie w odniesieniu do dostawców wyłącznie usługi dostępu do informacji o rachunku. Czy te kategorie podmiotów należy traktować jako instytucje obowiązane, czy też nie. Po ukazaniu się wytycznych to, to już No należy, należy przyjąć, że tak, natomiast E B A dostrzega, że ryzyko inherentne A M L-owe związane z tymi usługami jest stosunkowo niskie, ponieważ w przypadku usługi inicjowania transakcji płatniczych dostawca nie wykonuje samodzielnie transakcji, ale wykonuje je dostawca prowadzący rachunek dla użytkownika, a w przypadku usługi dostępu do informacji o rachunku, no ona jakby z istoty rzeczy polega wyłącznie na dostępie do informacji, a nie wykonywaniu transakcji płatniczych. Więc co do zasady ryzyko jest niskie i, i możliwe jest stosowanie uproszczonych środków bezpieczeństwa finansowego w tym zakresie. E B A zwraca również uwagę na konieczność określenia, kto jest klientem w rozumieniu przepisów A M L-owych względem instytucji obowiązanej. I tak w przypadku usługi P I S, usługi inicjowania transakcji płatniczych, klientem może być w zależności od okoliczności płatnik, ale może, może nim być alternatywnie odbiorca środków. E B A w wytycznych sektorowych, podobnie również w przypadku tych, tych kategorii działalności, o których mówimy, wskazuje na czynniki ryzyka związane z danym rodzajem działalności. I, i tutaj również w stosunku do dostawców usługi P I S i A I S są to czynniki ryzyka odnoszące się do klienta, który na przykład dokonuje transakcji z wielu różnych rachunków na rzecz tego samego odbiorcy bez wyraźnego celu ekonomicznego na duże kwoty, w szczególności jeśli zachodzą wątpliwości, czy dokonywane transakcje nie są, ich celem nie jest ominięcie limitów monitorowania transakcji. Czynniki ryzyka związane z kanałami dystrybucji, czyli przede wszystkim związane z zawieraniem umów z użytkownikiem na odległość, czy też czynniki geograficzne polegające na dokonywaniu transakcji na rachunki płatnicze prowadzone przez dostawców z siedzibą w krajach o zidentyfikowanym podwyższonym ryzyku A M L-owym. Proszę Państwa, to już wszystko. W trakcie tak krótkiego wystąpienia oczywiście nie byliśmy w stanie szczegółowo tych dwóch regulacji omówić. Mamy nadzieję, że na kilka istotnych aspektów udało nam się zwrócić uwagę. Oczywiście w przypadku pytań jesteśmy do dyspozycji zarówno w ramach kongresu, jak i po jego zakończeniu. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.